Cześć, z tej strony Raon, a to jest kolejny odcinek Castlevania Lords of Shadow. Kontynuujemy nasz quest w chapterze piątym. E, teraz chyba będziemy zmierzać do piątej lokacji. Tak, to będzie piąta lokacja już. Zostaną... Znaczy z tą lokacją zostały jeszcze trzy. Z, z tym, że ostatnia to prawdopodobnie boss. Znaczy prawdopodobnie, na pewno. Tak zawsze jest na końcu.
The tower at the Abbey of Wygol was once a place where men of God sought knowledge and protected the people with Christ's love. Now it is the refuge of a man driven insane by fear. Dorin has abandoned his people to death or worse. A powerful relic keeps the vampires at bay, and we must take it if we stand any chance against the Dark Lord's minions. I know of a secret way that will take me to the top of the tower by a different path. Gabriel will have to find his own way for now.
Hmm. Dobrze, dobrze. Wyszliśmy na zewnątrz z tej biblioteki. Sztylety mamy w komplecie. Tam już coś się zbliża. Gule. Cóżby innego. Dobra. Wspomożemy się naszymi wróżkami. O ja, jeszcze te latające cuda. Ale dobra, postunujemy troszeczkę. Będziemy mieli czas na reakcję. Te tu żrą. Wszystkie? Wszystkie chyba, co? Aha, kryształ mamy jeszcze w komplecie. Będziemy mogli go sobie użyć. O, jak fajnie, jak fajnie. Ciało tutaj jest.
Scroll. No cóż. <laughs> Może być. Chociaż nie tego się spodziewałem, ale tutaj jeszcze coś mnie... Chociaż nie, tam chyba nie ma wejścia. Ale tutaj... Chwilka, chwilka. Nie, to chyba tylko tak słońce pada. Dobra, będziemy szli sobie tą drogą. Hmm. Tak jest. O to mi chodzi, o to mi chodzi. Tam chyba jest coś. Tak, kolejne ciało. Scroll. Wow. E, dobra, to możemy pewnie złapać, tak. No i fajnie. Dobra, lecą te te. Ale chwila, chwila. Nie będziemy się tu pieprzyć z nimi. No, tylko dadzą mi tego użyć, czy nie? Okej, udało się. Skipniemy to. No i fajnie. Z głowy. Tu jest ten kołowrotek. Zaraz go użyjemy, tylko... Czy nie ma tutaj jakiegoś jeszcze czegoś ukrytego, jakiegoś skarbu albo... Nie, a raczej chyba nie. No dobra.
No i fajnie. Jesteśmy na górze. Teraz co? Tam na dół zeskoczyć? Aha, tu nie, tu jest przejście. <laughs> A, to wygląda jakby przepaść była. Wow! Chyba będę musiał się rozbiec. Tak. Tam w bok nie wiem, czy czegoś nie było, ale ja i tak będę wracał do tych lokacji, żeby pozbierać sobie wszystko. Tak więc zostawię sobie to na później. E, dobra. Tu na górę chyba było, co? Chociaż nie, tu jest... Aha, tu jest zejście, takie coś. No fajnie, fajnie. Jeszcze jeden ten został. No czekajcie, a możemy... Hmm. Się zastanawiam. Chociaż nie, tu chyba będzie na dół zejście, tak? Nie. Tu wydaje mi się, że... Albo dobra, wrócimy tam, może tam było jednak. A to przy okazji sobie ciało zabraliśmy z klejnocikiem. Jeszcze jeden brakuje i będziemy mieli znowu pasek powiększony. Aha, tutaj na drugą stronę. Dobra, czyli w tą stronę mieliśmy iść. No kamera zajebiście teraz wygląda. <laughs> A tu chyba na górę było. O, to się zaraz urwie. Szybko. Dobra. Eee, czy tutaj jakoś się rozpędzić, co? Tak, chyba tak. Eee, ale żem odjebał teraz. Eee, dobra, czyli tak. <laughs> A, w ten sposób. Tam jest na górze. Wow, ale to jest naprawdę wielkie. Eee, I co? Na górę, co? Znaczy tu w bok i tutaj na górę. No jesteśmy już prawie na samym dachu. Czekajcie, to chyba można wybić. O, jest Zorbek.
Where's the abbot?
Inside.
Peccata sui distanze per acto si come te fieri posit sanctis bonis sacrificio dignoque.
No! No! Get away from me! I know who you are. The devil has sent you. You are demons who serve him. He told me you'd come. He does it to torment me.
Your people perished while you hid behind the one thing that could have saved them. You don't deserve to call yourself a man of God.
Gabriel.
No, it's mine! You can't take it!
There is a need far greater than yours.
Okej, to chyba była woda święcona.
Cannot take it. You are not worthy. Don't leave me here, you dogs! Curse you! Damn you to hell!
Modelare delegatus rate confessus alte saltum corde peccata. Est
Please, help us.
What is it? What's happening?
They want you, sir. They want you alone. You must go to the village, or they will kill us all.
You do realize it's a trap.
I know. But still, I must go.
Do what you must. I'll take care of the boy.
E, dobra. Kolejny quest nas czeka. E, a tutaj widzę, że obydwa gemy zdobyliśmy. No i fajnie, fajnie. Nie będę musiał tutaj wracać. E, zostaje nam przedostatnia lokacja i nazywa się ona Brauner.
The power to defeat the vampires is now in our hands, and that bastard Dorin has no doubt met his maker. If anyone deserved death, it is he. No one will shed a tear for his miserable life. Countless others have met the same fate by his hand. The quest is going well. We have what we need to confront the Dark Lord, and I sense Gabriel's determination to see this through. The vampires must know we have the relic, and I am sure they will move to stop us if they can.
Stara, dobra, święcona woda. Jeszcze za czasów Pegasusa, pamiętam. Rzucały się takie buteleczki. Na pewno to też starsi gracze pamiętają. Ale dobra. Naładujemy się. Tam widzę, że coś się pali przed nami. Pewnie będziemy musieli tej flaszki z tą wodą użyć. Od razu tak. To sobie wszystko pouzupełniamy. I co? Gdzie jest woda? Tutaj. A nie. Sorki. Tu po prostu wystarczy <laughs> przeskoczyć. Ta woda prawdopodobnie bardzo dobrze będzie działać na te demony. O, pięknie, kurczę, prawie całe życie zabiera. Nie no, jest zajebista, powiem wam. Tak, to jest coś, czego wampiry na pewno nie lubią. Możecie zobaczyć właśnie po ilości, jaką zabiera ta bu- mała buteleczka. Tylko teraz tak, nie mam już tej wody, ale mam za to jeszcze motylki dwa, które troszeczkę pomogą mi, bo zatrzymują. Dwóch zatrzymało, dwóch muszę załatwić sam. Ale dobra, jeden już poszedł. Dobra, jeszcze... No, w tego walnij, okej. Nie tą moc, tą. Dobra, jeszcze jeden został. Spieprzy. Dobra, to mi się nie podoba. Coś się tu będzie chyba... O, ho, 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 ho. Coś większego. O, dosyć sporego.
No ten to chyba na siłowni pakował. Jest jebaniec szybki. To jest taki chyba mini boss nawet można powiedzieć. Kurczę, ja wszystkie buteleczki wywaliłem. Tak, zawsze tak jest. Uciekaj. Dobra, catch this. Mogłem to złapać, ale jak? Próbowałem Page'a wciskać, ale... O, złapałem. Uciekaj. No, możesz rzucić. Okej. Teraz chyba będziemy mogli go wykończyć. Dawaj, dawaj. No i po skrzydełkach. Spróbuj teraz odlecieć. A i tym razem się nie udało. Ja ci kurwa dam. A już nie mam tego. E, nie mam już magii żadnej. No ale mam sztylety, które gówno zabierają, ale dobra. Tym go trafiliśmy. No i dobra, chyba będzie jego koniec. No nie, jak to się stało? Przecież kurczę naciskałem, ale tu nieraz jest ciężko to wyczuć. O, zmienił się. Gdzie on jest? Mam bardzo mało życia. Jeszcze przegram to, kurde no.
Okej, tym razem muszę szybciej naciskać te przyciski. To moja ostatnia szansa. Bo inaczej będziemy musieli go chyba od nowa pokonywać. Dobra, teraz tylko, żeby... Okej, tym razem się udało. Ło, ręka poszła. I kołek w serce, tak jest. No i fajnie, fajnie. Pokonaliśmy kolejny chapter. Znaczy chapter, kolejną lokację właśnie w chapterze piątym. Zostanie nam chyba teraz główny boss. Dlatego w, ten, w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek, żeby kolejny właśnie rozpocząć od samej walki z bossem. Tak więc na razie, cześć!